Wymknęli się nam. Wysłałem moich ludzi za nimi.
Ktoś wywrócił nasz świat do góry nogami. Oddziały wroga przemierzają południowe terytoria, a ich zwiadowcy panoszą się wszędzie. Musisz przegrupować wojska i skontaktować się z innymi dowódcami, którzy pozostali lojalni wobec króla. Stwórz tymczasową bazę w zakolu rzeki i postaraj się odpocząć, aby móc ruszyć dalej.
Zbuduj skład, panie. Zbuduj spichlerz, panie.
Co za szczęśliwe spotkanie, panie. Cieszę się, że cię odnalazłem. Co prawda niektórym z naszych ludzi udało się również uciec, ale są teraz rozproszeni po okolicy. Naszym głównym zadaniem będzie zdobycie surowców, ale powinniśmy również pomyśleć o wyszkoleniu nowych oddziałów i odszukaniu zaginionych żołnierzy.
Zwarci i gotowi. Na pewno, panie? Nie wiemy, jak to zrobić.
Panie, pozwolę sobie zasugerować, iż poza zbieraniem jabłek moglibyśmy zająć się również hodowlą krów. Ser, który wyprodukujemy, okaże się nad wyraz przydatny podczas naszych przyszłych długich marszrut.
Tak jest! Wyruszamy.
Jesteśmy atakowani. Wilki atakują.
Rozkazy, panie. Trzymać szyk. Ruszamy, panie.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
Znakomicie! Znaleziono grupę naszych żołnierzy, panie.
Baczność!
There were three men came out of the west and fought for to cry.
Oto oni, panie! Udało nam się znaleźć część naszych oddziałów. Myślę, że to już ostatni z naszych oddziałów, panie.
These three men made a solemn vow, John Barleycorn should die. They've plowed, they've sown, they've harrowed him in, threw clods upon his head. These three men made a solemn vow, John Barleycorn is dead.
Rozkazy?
They let him lie for a very long time till the rain from heaven did fall.
Trzymać szyk.
And little Sir John sprung up his head and so made them all. They let him stand till midsummer's day, till he looked both pale and wan. Little Sir John's grown a long, long beard and so become a man. They've hired men with scythes so sharp to cut him off at the knee.
Tak jest! Wyruszamy.
They've rode and tied him by the waist, serving him most barbarously.
Baczność! Knechci naprzód!
They've hired men with sharp pitchforks who pricked him to the heart. And the loader served him worse than that, he's bound him to the cart.
Znów pada deszcz, panie.
They wheeled him round and round the field and came unto a barn.
Zwarci i gotowi.
Ludzie opuszczają zamek.
There they made a solemn oath on poor John Barleycorn. They've hired men with grasping to cut him skin from bone.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie.
And the miller served him worse than that, he's ground him clean to stone.
Nie można tu tego zbudować.
And little Sir John in the nut brown bowl did brandy in the glass. And little Sir John in the nut brown bowl proved the strongest man at last. Huntsman, he can't hunt the fox, so loudly blow his horn.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Tinker can't mend kettle nor pot without a little barley corn. And the tinker can't mend kettle nor pot without a little barley corn.
Brakuje rekrutów, panie. Brakuje chłopów, panie.
Tak jest! Mój panie? Tak jest! Zewrzeć szyki. Gotowi, panie. Patrol wyznaczony. Zwarci i gotowi. Patrol wyznaczony.
Wilki panoszą się na naszych ziemiach. Chłopi są przerażeni.
Mój panie? Na nich! Wyruszamy. Knechci na rozkaz! Patrol wyznaczony. Nowe zadanie? Patrol wyznaczony.
Ludzie opuszczają zamek. Ludzie cię lubią, panie.
Zerowe podatki to ostatnia rzecz, jakiej się spodziewaliśmy.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie. Cieszysz się bardzo dobrą opinią ludu, panie.